Cześć! Pokażę Wam dzisiaj książkę, która udowadnia, że młodzi mają moc. Zapraszam. Young Power Justyny Sucheckiej. Justyna Suchecka jest dziennikarką. Zajmuje się literaturą, ale też sprawami młodzieży. Jak bardzo ładnie określił ją wydawca, jest specjalistką od spraw młodzieży. W tej książce przedstawia nam historię młodych ludzi, którzy są pełni pasji, pełni chęci zmieniania świata, są zaangażowani w to, co robią, a robią rzeczy naprawdę fantastyczne. Znajdziecie tutaj historię młodych artystów, sportowców, młodych naukowców, społeczników. Są tutaj historie na przykład Igi Świątek, bardzo popularnej osoby w naszym kraju w ostatnim czasie, ale też Michała Karbownika, młodego piłkarza, który już puka do dorosłej kadry narodowej. Historię Szymona, piętnastolatka, który jeździ na rolkach i już zdobywa mistrzostwa Polski, a przy okazji dzieli się swoimi doświadczeniami na YouTubie. Pamiętacie dziewczynę, która w ubiegłe lato protestowała przed Sejmem z taką kartką z napisem wakacyjny strajk klimatyczny? To Inga Zasowska. Jej historię również tutaj znajdziecie. Ale też wiele innych osób, na przykład Olę Sobol, która ma swój kanał na YouTubie stricte rap, gdzie opowiada właśnie o tym gatunku muzyki. Czytając Young Power będziecie mogli poznać historię Julii, Kaliny i Mateusza, którzy zastanawiają się, jak rozwiązać problem zanieczyszczenia wody poprzez leki. Oni nie tylko się zastanawiają, oni działają w tym kierunku. Poznacie Piotrka, który chce pomóc rolnikom, budując łazik, który będzie zdolny do badania gleby po to, aby rolnik wiedział, w którym miejscu na jego polu jest najlepsze miejsce do zasiania danego zboża. Również Milenę, trzynastolatkę z Warszawy, która na Ochocie w parku, niedaleko miejsca, w którym mieszka, postanowiła postawić karmnik dla ptaków. Specjalnie w tym celu stworzyła projekt w budżecie obywatelskim. Projekt przeszedł, karmnik stanął, ale dziewczyna się nie zatrzymała. Przy kolejnym budżecie obywatelskim zaangażowała się w pracę zespołu, który decyduje o tym, które projekty do budżetu obywatelskiego zostaną zgłoszone, a które nie. Przypomnę, trzynastolatka. Zaś dziewiętnastolatek Oskar pracuje nad projektem, w myśl którego robaki miałyby zjadać steropian, pomagając w ten sposób zminimalizować zanieczyszczenie planety. Zespół złożony z trzech chłopaków, Kamila, Kacpra i Kuby, pracuje nad stworzeniem specjalnego urządzenia, które ma za zadanie budzić kierowców w momencie, kiedy ci zasną za kierownicą.
Słuchajcie, to są historie bardzo imponujące, bardzo inspirujące. Ja jako osoba, która ma trochę więcej lat niż e, bohaterowie tej książki, no momentami czułem się zawstydzony. Na przykład czytając o dwunastolatku, który programuje i programowanie nie jest dla niego żadnym wyzwaniem. Jak zestawię sobie to ze sobą e, i z tym, że ja mam problem, żeby sformatować dysk w komputerze, to, to czuję się trochę zawstydzony. W tej książce jest naprawdę dużo historii, ale to nie są jakieś bardzo rozbudowane e, opowieści. Możecie sami zobaczyć. To jest zdjęcie bohatera, pięć stron i kolejna osoba. Zdjęcie, pięć stron i kolejna. E, to nie są biografie. Justyna Suchecka podaje nam taką esencję. Tu jest e, opis pasji danej osoby, to czym się zajmuje, jaki był początek, co je zainspirowało, no i też jakie są plany na przyszłość. To jest w zasadzie sama esencja. Dodatkowo książka jest fantastycznie wydana. Naprawdę, to jest po prostu sztosik. Bardzo atrakcyjna w formie, bo jest bardzo kolorowa, a ja lubię kolory, więc się cieszę. Nie nudzi się, ale też jednocześnie nie jest, ja przynajmniej miałem takiego poczucia, żebym był przytłoczony ilością tych elementów graficznych, tych kolorów. Nie, nie, nie czułem się przytłoczony. To było naprawdę bardzo fajne, bardzo atrakcyjne, także inni autorzy, inne autorki mogą pozazdrościć Justynie Sucheckiej e, tak dobrze wydanej książki, a czytelnicy mogą, myślę, docenić, że wydawnictwo się tak postarało. To jest świetna propozycja dla młodych ludzi, dla rówieśników bohaterów tej książki. Mogą się zainspirować, mogą przejąć pewne rzeczy i zaadaptować do swojego życia. Ale myślę, że to jest też książka, którą warto, aby przeczytały osoby starsze. Osoby starsze. Co to w zasadzie znaczy osoby starsze? Starsze niż bohaterowie tej książki. Jeżeli znacie kogoś, kto bardzo często narzeka, że obecna młodzież jest taka, owaka, jednym słowem najgorsza, to pokażcie tej osobie tę książkę. Myślę, że może trochę zmienić zdanie. Słuchajcie, ja lecę uczyć się programować. Pokażę temu dwunastoletniemu cwaniaczkowi, że ja też potrafię. A wy przeczytajcie Young Power.